Z okowów najciemniejszych nocy, których już nigdy dzień nie skruszy, dziękuję bogom, których mocy zawdzięczam hardość swojej duszy. I chociaż ogrom cierpień wkoło, me usta skargą niesplamione, spadają ciosy na me czoło, choć zlane krwią, lecz podniesione. Tu, gdzie się rozpacz z bólem splata, jedynie się śmierć zakraść może, w grozie mijają długie lata, lecz strach mnie nie zmógł i nie zmoże. I chociaż kroczę wśród chaosu, błądzę wśród cierpienia mrocznej głuszy, jestem kowalem swego losu i kapitanem swej duszy. Chcielibyśmy, abyś zrozumiał, że płomień, którym jesteś, pali się na zawsze i nigdy nie zgaśnie, niezależnie od tego, jak jasno będziesz płonąć. Chcielibyśmy, abyś zrozumiał, że istniejesz teraz, więc istniałeś zawsze i zawsze będziesz istniał. Ponieważ wieczne teraz to jedyny czas, jedyne miejsce, jedyne istnienie, jakie trwa. Zawsze trwało i zawsze trwać będzie. Jesteś wieczny, jesteś nieskończony, jesteś duchem, jesteś ciałem, jesteś umysłem, jesteś sercem, jesteś pomysłem, jesteś duszą, jesteś materializacją woli, jesteś myślą i marzeniem nieskończonego istnienia. Taka jest rzeczywistość, a cała ta rzeczywistość jest także w tobie. Zawierasz ją całą naraz, bo jesteś całkowitym wyrazem istnienia, na twój własny, wybrany sposób. Jesteś wszechświatem, wszechświat to ty. Jesteś wszystkim i wszystko pochodzi od ciebie. Wszystko daje ci życie, tak jak ty dajesz życie wszystkiemu i wszystkim. Wszystko, co istnieje, czyli nieskończone istnienie, czyli fabryka rzeczywistości, wybrała ciebie. Zdecydowała, że ty masz powstać. Zdecydowała, że ty masz istnieć świadomie i z rozmysłem wybrała ciebie. Jesteś więc od samego początku błogosławiony i chcielibyśmy, abyś to zrozumiał przez sam fakt, że istniejesz. Jesteś błogosławiony. I zawsze byłeś, jesteś stworzony z boskiej materii, z boskiego światła. Sam jesteś więc boskim twórcą. Twoje powstanie było świadomym wyborem, świadomą decyzją, świadomym działaniem. Zachowuj się więc tak, jak światło. Myśl tak, jak światło. Szanuj siebie więc, kochaj siebie więc bezwarunkowo, bo z bezwarunkowej miłości powstałeś i z bezwarunkowej miłości stworzysz wszystko, czego zapragniesz. Zacznij odczuwać przenikającą energię swojego połączenia ze wszystkim, co istnieje, wszystkimi świadomościami, wszystkimi cywilizacjami, z każdym ja, z każdym pomysłem, z każdym umysłem, z każdym sercem, z każdą duszą, bo wszystkie dusza to jedno, a ty jesteś nasionkiem rosnącym w tej jedności.
Wiedz, że ty jesteś tkaniną i esencją współgalaktycznej energii i ani jeden człowiek nie może być usunięty z istnienia bez zawalenia się całej jego konstrukcji. To się więc nigdy nie stanie. Jesteś połączeniem. Jesteś bezwzględnie potrzebny i chcielibyśmy, abyś zrozumiał, że z powodu tego połączenia oraz z powodu faktu, że wszystko, co zrobisz, ma skutki wzdłuż i wszerz całego istnienia, to zasługujesz na to, by istnieć. I to istnieć na swój własny sposób, tak bardzo, jak umiesz sobie wyobrazić, że zasługujesz, aby otrzymać wszystko to, czego tylko zapragniesz. I że zasługujesz na istnienie, jakie ci dane, bo gdyby nie, to nigdy byś nie dostał. Że zasługujesz na całą miłość, jaką umiesz sobie wyobrazić, bo z miłości jesteś zrobiony. Że zasługujesz na całe światło, jakie możesz stworzyć w swoim życiu, bo ze światła powstaje. Z okowów najciemniejszych nocy, których już nigdy dzień nie skruszy, dziękuję bogom, których mocy zawdzięczam hardość swojej duszy i chociaż ogrom cierpień wkoło, me usta skargą niesplamione, spadają ciosy na me czoło, choć zlane krwią, lecz podniesione. Tu, gdzie się rozpacz z bólem splata, jedynie się śmierć zakraść może, w grozie mijają długie lata, lecz strach mnie nie zmógł i nie zmoże. I chociaż kroczę wśród chaosu, błądzę wśród cierpienia mrocznej głuszy, jestem kowalem swego losu i kapitanem swej duszy. Chcielibyśmy, abyś zrozumiał, że płomień, którym jesteś, pali się na zawsze i nigdy nie zgaśnie, niezależnie od tego, jak jasno będziesz płonąć. Chcielibyśmy, abyś zrozumiał, że istniejesz teraz, więc istniałeś zawsze i zawsze będziesz istniał, ponieważ wieczne teraz to jedyny czas, jedyne miejsce, jedyne istnienie, jakie trwa.